W przeddzień sto piątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości w placówkach oświatowych odbyły się uroczyste akademie. My z kamerą gościliśmy w publicznych przedszkolach numer jeden i cztery w Kozienicach. W przedszkolu numer jeden pod Topolą zgromadzonych rodziców i gości powitała dyrektor placówki Anna Nowak-Żak. Po wspólnym odśpiewaniu hymnu państwowego przyszedł czas na występy, wiersze i piosenki patriotyczne. Dzieci przebrane w biało-czerwone stroje przypominały burzliwe dzieje Polski, walkę naszego kraju o niepodległość i podkreśliły znaczenie tego, że żyjemy w wolnym, niepodległym kraju. Występy najmłodszych, ich zaangażowanie i wiedza na temat własnej ojczyzny wzruszyły obecnych na spotkaniu rodziców i nauczycieli. Podobnie było w publicznym przedszkolu numer cztery, gdzie poza najbliższymi i nauczycielami występy młodych artystów zobaczyła też zastępca burmistrza Dorota Stępień. Tu również wspólnie odśpiewano hymn. Przedszkolaki, prezentując się w ludowych strojach, przypominały zgromadzonym znaczenie tego święta. Nie zabrakło też występów artystycznych, piosenek i wierszy.
Krakowianka jedna miała chłopca z drewna, a dziewczynkę z wosku, wszystko po krakowsku.
Najmłodsi egzamin z patriotyzmu zdali na piątkę z plusem. Nie mogło więc obyć się bez braw i gratulacji, które przedszkolakom przekazały zastępca burmistrza do spraw społecznych Dorota Stępień i dyrektor przedszkola Małgorzata Łukiewicz. Uroczystą akademię w przedszkolu numer jeden przygotowały nauczycielki Aldona Kruszel i Agnieszka Rolak, a w przedszkolu numer cztery za przygotowanie tego ważnego wydarzenia odpowiedzialne były Ilona Karczewska i Jessica Sara Jaskulak. Pamiętajmy też, że w pracy z dziećmi zaangażowani są też pozostali nauczyciele, a dzięki działaniom takim jak te, dzieci od najmłodszych lat rozwijają poczucie przynależności narodowej i poszerzają wiedzę na temat własnego kraju oraz jego historii.